Cześć, witajcie, witajcie w kolejnym odcinku Minecraft Crafting Ideas Daily. Kolejny odcinek, kolejne wasze przedmioty. Kurde, muszę zmienić tą wstawkę na początek, bo, bo już się chyba robi nudna. Bill Chipper siedemdziesiąt pięć, akwarium. Po kliknięciu pojawia się okno z pięcioma slotami. Do akwarium można wkładać tylko ryby. Po kilku minecraftowych dniach rozmnożą się. Czyli miejsce do rozmnażania się rybek. Ha, fajne. Czemu nie? Dobra. mister Apple kropka p l, amulet ognia. Posiadając amulet w ekwipunku otrzymujemy nieskończoną odporność na ogień. Czyli możemy pływać sobie po lawie. Przydałoby się to do, do netheru. No, nawet bardzo. Taki amulet. Mogłaby być też grafika jakaś na e, zbroi gracza na przykład. No, to byłoby super. Koza śnieżna, berło faraona. Trzymając to berło i wciśnięć prawy przycisk myszy, złe moby stojące na piasku lub pustyni w promieniu pięćdziesięciu kratek stają się posłuszne. Będą atakować tego, kogo sami zaatakujemy. Ma piętnaście użyć, czyli dość mało. Marcinez dwadzieścia cztery, Bielica. Na tej ziemi wszelkiego rodzaju rośliny rosną dwa razy szybciej. Możemy znaleźć ją na biomie taiga. Kurde, jeszcze nikt chyba na to nie wpadł. Nie wpadł jeszcze nikt na nowy typ ziemi. Jak widzicie, no Marcinez, gratuluję kreatywności. Super. Dobra, Kubaczek dwadzieścia trzy, biobomba, wybuchający zamienia wszystkich graczy w N P C e, i N P C w losowe moby. Oprócz Nether Dragona i Withera. Na trzydzieści sekund. Czyli rozumiem, że gracze pewnie, e, giną i pojawiają się jakieś moby. Ha, okej. Dobra, Someone, blok, blask światów. Boże, dzisiaj coś mam z oczami. Postawiona na ziemi może sprawić, że nasza postać stanie się kompletnie nieśmiertelna w promieniu dwustu kratek od kuli. Przy położeniu kuli istnieje trzydzieści procent szans, że wybuchnie, pozostawi krater w promie-, promieniu trzystu pięćdziesięciu kratek. Czyli jak widzicie, potężny crafting i potężne moce. Flaudy Gnome Blaze Blade zadaje dziesięć punktów obrażeń i podpala uderzoną postać aż do jej śmierci. Naprawia się go wiadrem z lawą. No tak, czyli nie można się ugasić. A to dość fajny pomysł. Dobra. Noxu pięć, blok z Mario, Lucky Block. Jest to złoty blok z Mario. Aby go użyć, należy postawić go nad głową i podskoczyć. Działanie na zasadzie wypadającego losowego itemu. Boże, Facebook mi tutaj wariuje. Blok z Mario, no chyba to już było, wiecie? Więc to nie jest też w sumie żadna nowość. Sosna, błyskawica. Broń rzucana w miejsce, w które spadnie, uderza piorun, odejmujący półtora serduszka oraz podpalający na dziesięć sekund. Błyskawica. Można się pobawić troszkę w Zeusa. Ha, okej, dobra. Słuchajcie, e, wiem, że czasami w M C I pojawiają się przedmioty, które już były, jednak naprawdę nie sposób, e, czasami zapamiętać te wszystkie przedmioty, bo już jest ponad tysiąc itemów i naprawdę zastanawiam się czasami, czy sprawdzałem tylko jakiś przedmiot i na przykład wiedziałem, że było akwarium, czy rzeczywiście akwarium pierwszy raz się pojawiło. Jeśli chcecie, możecie napisać, zobaczymy, kto śledzi wszystkie odcinki M C I, e, tak dość konkretnie. Dobra, trzymajcie się i do usłyszenia już jutro w kolejnym odcinku. Cześć!